Witajcie moi drodzy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat fizjoterapii, która jest nam proponowana na Narodowy Fundusz Zdrowia, czyli ta państwowa, oraz o tej fizjoterapii prywatnej, która coraz lepiej się rozwija i ma coraz większe możliwości. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania tego materiału. Większość z Was zdążyła zapewne już zauważyć, że fizjoterapia w ciągu ostatnich kilkunastu lat bardzo mocno się rozwinęła. I całe szczęście, że tak się stało, ponieważ sektor państwowy, czyli ta opieka państwowa na NFZ, no niestety jest nie do końca wydolna, jest uboga, niedofinansowana i też powiedzmy szczerze, uczciwie przestarzała, jeżeli chodzi o różnorakie zabiegi, ale też samo podejście do pacjenta. Ja tu nie mówię, że sama praca fizjoterapeutów, którzy również pracują w sektorze państwowym, jest zła, no bo do tego trzeba podejść jakby nie zero-jedynkowo, tylko w taki sposób, że każdy fizjoterapeuta też jakby indywidualnie do pacjenta podchodzi. Jeden się bardziej stara, drugi się może mniej stara i tak jest jakby we wszystkich zawodach. Natomiast tutaj kwestia jest taka, że w sektorze prywatnym wykorzystujemy różne inne metody pracy, które zdobyliśmy na szkoleniach różnych i to jakby jak najbardziej się sprawdza i owocuje w postaci tego, że pacjent ma dużo, dużo lepsze efekty leczenia. No ale o tym powiem Wam w dalszej części tego materiału. To, co w ostatnim czasie bardzo cieszy i zadowala, to to, że świadomość społeczeństwa rośnie, wzrasta cały czas. Dzisiaj pacjenci są coraz bardziej uświadomieni, coraz częściej omijają lekarza czy tą podstawową opiekę zdrowotną i bezpośrednio ze swoimi dolegliwościami udają się do fizjoterapeuty. Uważam, że to też jest dobra droga, bo my też jesteśmy medykami, którzy mają odpowiednią wiedzę i umiejętności ku temu, żeby ewentualnie, jeżeli nie potrafimy temu pacjentowi pomóc, przekierować go do innego specjalisty, bo też oczywiście nie jesteśmy w stanie wszystkiego wyleczyć. Fizjoterapia dzisiaj daje naprawdę ogrom możliwości i tego, gdzie i w jaki sposób możemy z tym pacjentem pracować, natomiast też są sytuacje, w których po prostu nasze możliwości są ograniczone i tego pacjenta trzeba odesłać do innego specjalisty. Ale to też jest ważne, że to zaufanie cały czas wzrasta i ci pacjenci do nas po prostu przychodzą i szukają tej opieki, szukają zrozumienia, empatii, no bo to jest bardzo ważne, żeby pacjent czuł się dobrze u danego specjalisty, żeby czuł się wysłuchany, zrozumiany, jaki ma problem i w jaki sposób, i żeby mu wytłumaczyć, w jaki sposób można go po prostu leczyć. Ja sobie to bardzo cenię i nie mówię tutaj kwestii tego, że prywatnie, no to oczywiście każdy by chciał, wiadomo, że się zarabia, pieniądze są coraz większe z tego tytułu, natomiast tutaj jest też kwestia tego, że pracuje się z pacjentem indywidualnie, jeden na jeden, jest więcej czasu na to, żeby można pewne rzeczy wykonać i to jest dużo lepsze i skuteczniejsze, aniżeli jeżeli pacjent trafia na Narodowy Fundusz Zdrowia, ma byle jak i cokolwiek przepisane i tak naprawdę nie jest znaleziony problem, który u niego po prostu występuje. Dla części pacjentów nadal problemem jest to, do jakiego specjalisty wybrać się z danym problemem. Oni nie wiedzą, czy te dolegliwości, z którymi oni się zmagają, to powinni pójść do lekarza pierwszego kontaktu, dostać skierowanie, nie wiem, do ortopedy na przykład, czy do innego specjalisty lekarza, czy też po prostu udać się do fizjoterapeuty, który jest w stanie manualnie pewne kwestie rozwiązać. I no, tu jest to niestety problem i duży problem dla części społeczeństwa, zwłaszcza starszego, które nie jest jeszcze uświadomione, z czym ma do czynienia, jak wygląda ta nowoczesna fizjoterapia. Bo ja często odbieram telefony od pacjentów i już osób, które są starsze i też nie wiedzą, jak to po prostu działa i funkcjonuje. I też wypytują, jakie zabiegi się stosuje, czy masaże, czy fizykoterapię, i jak to po prostu wygląda. Także wiem, że tutaj jeszcze jest kwestia wiele do zrobienia, natomiast jeżeli chodzi o te społeczeństwo młodsze, to te osoby są już dużo lepiej uświadomione, zresztą też, jakby to można powiedzieć, pocztą pantoflową też idzie za tym ta świadomość, że ktoś już korzystał z tego typu terapii i wie, że jest to skutecznie. I tych ludzi jakby specjalnie nie trzeba przekonywać, bo oni mają tą świadomość, że o to nasze ciało trzeba dbać cały czas i to nie jest tak, że powiedzmy ktoś pójdzie raz na terapię manualną i myśli, że już teraz będzie miał spokój do końca życia. To tak nie działa, bo jeżeli o siebie nie dbamy, nie odpowiednio się nie nawadniamy, przeciążamy nasz organizm, to niestety te dolegliwości bólowe w każdym różnym miejscu w naszym ciele mogą nagle wystąpić. Także tu jest kwestia tego, że ta regularność jakby jest potrzebna. Skoro my regularnie myjemy zęby, dbamy o te zęby, to tak powinniśmy również dbać o całe nasze ciało, żeby regularnie sprawdzać, czy coś się w nim nie dzieje, czy nie ma jakichś napięć, które potem z czasem mogą być jeszcze większe i powodować pewne dolegliwości, które cały czas się będą zwiększały. Także to jest bardzo istotna kwestia i należy o to po prostu zadbać. Tak jak wspomniałem wcześniej, dzisiaj możliwości leczenia pacjentów są coraz większe, coraz lepsze. Jest dużo metod pracy w fizjoterapii, dużo takich terapii, które są skuteczne. Część terapii jest nawet poparta badaniami naukowymi, które wskazują to, że my pracując na strukturach powięziowych uzyskujemy bardzo dobre efekty leczenia tych pacjentów, zniesienia dolegliwości bólowych, poprawy ogólnej stanu zdrowia i, że tak powiem, funkcjonalności, tak? Także to jest bardzo skuteczne i bardzo dobre, dlatego też od jakiegoś czasu odeszło się od takich zwykłych metod klasycznych, czyli masażu klasycznego. No oczywiście pacjenci jeszcze często jak dzwonią, pytają, czy pan wykonuje masaż, zajmuje się tym czy tym, tak? Jakby pacjenci też rozgraniczają, czy pracuje z kręgosłupem, czy pracuje z nogą, czy pracuje z barkiem. Nie ma czegoś takiego tutaj. Oczywiście są fizjoterapeuci, którzy może gdzieś tam bardziej się specjalizują w jednej czy w drugiej strukturze, natomiast Tutaj w fizjoterapii uważam, że fizjoterapeuta powinien zajmować się całością, całym pacjentem, patrzeć nie schematycznie, tylko patrzeć na pacjenta całościowo, poprzez pryzmat tego, że te dolegliwości mogą występować tak naprawdę w różnych miejscach i kwestią jest tego znalezienie konkretnej przyczyny u pacjenta. Dlatego ważna też jest ta diagnoza i od tego jakby sobie zaczynamy, czyli diagnozujemy pacjenta, wykonujemy testy ruchowe, wykonujemy różne badania kliniczne, które nam tutaj pokazują, w jaki sposób, znaczy pokazują nam, co tam się u tego pacjenta dzieje i jaka struktura może być na przykład uszkodzona. Skąd wziął się ten ból, jak długo to się pojawia, jak długo już to u pacjenta jest i w jaki sposób możemy my tutaj sprawę rozwiązać poprzez nasze techniki manualne. Ale oczywiście też należy patrzeć na jakby inne kwestie związane z tym, że ten pacjent też musimy wiedzieć, jak on funkcjonuje za dnia, jakie po prostu ma cele, co by chciał osiągnąć i w jakim czasie jesteśmy w stanie pewne te cele w jego organizmie zrealizować. To jest tak, że przyjdzie pacjent i on naprawdę ma dużo miejsc, które jest problematyczne i my musimy też jakby mu wytłumaczyć dokładnie, jak wygląda terapia punkt po punkcie, w jaki sposób będziemy pracować, ile tych wizyt będzie mu potrzebne, w jakim czasie, powiedzmy potem w odstępach czasowych będzie ten pacjent musiał do nas po prostu przyjść na terapię. Bo powiedzmy zrobimy sobie serię jakichś 5, 7 wizyt na przykład, jeżeli są to dolegliwości większe i my już widzimy, że trochę nam będzie potrzeba pracy nad tą tkanką, żeby ją po prostu rozpracować, rozluźnić. No i później ten pacjent, jeżeli faktycznie już funkcjonuje dobrze, to dajemy zalecenia, każemy się nawadniać, mówimy, żeby ten pacjent włączył jakąś aktywność ruchową w swoje życie, żeby zmienił pewne nawyki. Czyli ta profilaktyka cała jest po prostu bardzo ważna, ale też, żeby z czasem za 2-3 miesiące ponownie do nas wrócił w celu jakby takiego tylko badania, zobaczenia, czy wszystko jest w porządku. Jeżeli coś dzieje się nie tak, no to my od razu na bieżąco możemy to wyłapać i w ten sposób też pracować, tego pacjenta leczyć. I tak to po prostu funkcjonuje. Tak jak powiedziałem wcześniej, skoro my cyklicznie dbamy o swoje zęby, musimy je myć codziennie, to nie mówię tutaj, że musimy codziennie pacjenta usprawniać ruchowo, natomiast w perspektywie powiedzmy całego roku ten pacjent co jakiś czas, zwłaszcza przy problemach na przykład, nie wiem, dyskopatycznych, poważniejszych, powinien się u nas po prostu pojawiać. Nie to, że on przyjdzie teraz, bo go boli i potem przyjdzie znowu, jak go będzie ostro, że tak powiem brzydko, rypało, tak? Także to jest bardzo ważne i tutaj o tym trzeba pamiętać, że w ten sposób możecie zadbać o własne zdrowie i udać się do fizjoterapeuty, jeżeli ten problem u Was jest poważniejszy i wtedy macie tą pewność, że będziecie dobrze poprowadzeni.
Na sam koniec chciałbym zrobić jeszcze takie porównanie kwestii związanej, jak już powiedziałem wcześniej, masaż a terapia manualna. Masaż jest fajną formą relaksu. Warto sobie czasami masaż dobry kręgosłupa, czy nawet całego ciała zafundować, bo to fajnie wpływa na cały nasz układ nerwowy, wycisza, uspokaja, bo dotyk jest czymś przyjemnym dla skóry, jest czymś, czego dzisiaj nam brakuje w świecie, który jest stresujący, jest dużo takich bodźców, stresorów, które jakby nas wytrącają z tego życia, utrudniają nam funkcjonowanie. Tak naprawdę i też warto czasami po prostu nawet byłoby pójść do gabinetu na zwykły masaż klasyczny. Druga sprawa, terapia manualna. Jeżeli macie dolegliwości bólowe, to patrzymy tylko w kontekście terapii manualnej, ponieważ pod tym pojęciem kryje się wiele metod pracy z pacjentami. To są terapia punktów spustowych, masaż tkanek głębokich, terapia powięziowa, terapia związana z manipulacją powięzi, o której wcześniej mówiłem. Omawiałem troszkę, jak to wygląda, że pracuje się na pewnych punktach i pewne obszary trzeba po prostu ruszyć, żeby ten pacjent mógł się poruszać bez bólu. Także tutaj jest różnica bardzo duża pomiędzy masażem klasycznym a terapią manualną, którą trzeba wybrać, bo jest skuteczniejsza. Jest to poparte zwyczajnie badaniami naukowymi i my po prostu wiemy, że to działa na pacjentach. To działa i to jest skuteczne. W wielu kwestiach aparatu ruchu, w wielu kwestiach mięśniowo-powięziowych, gdzie ten pacjent ma sztywne mięśnie, nie może się poruszać, nie może, nie wiem, zgiąć kręgosłupa, wyprostować się i wiele, wiele innych rzeczy. Także to jest jakby jedna kwestia. Druga, fizykoterapia. To, co jest stosowane na Narodowy Fundusz Zdrowia, to powiedzmy pacjent ma przepisane, nie wiem, prądy, laser, ultradźwięki z zakresu fizykoterapii i to jest totalną głupotą, bo w tym kierunku po prostu nie patrzymy. Jeżeli chcemy stosować fizykoterapię i ktoś faktycznie w gabinecie fizjoterapeutycznym ma tego typu urządzenia, no to oczywiście jak najbardziej one powinny działać jako bardziej współpraca, znaczy nie, może nie współpraca, tylko one powinny być bardziej wspomagające to leczenie pacjenta, bo jeżeli pacjent przychodzi z dużymi dolegliwościami bólowymi, to oczywiście my patrzymy poprzez dobrze przeprowadzony wywiad, również patrzymy w kontekście takim, że możemy zastosować tą fizykoterapię, ale wspomagająco, czyli główną terapią będzie terapia manualna, a dodatkowo możemy na przykład dołożyć prądy, tak? Prądy TENSA na przykład, które spowodują to, że pacjent będzie czuł się tak komfortowo, rozluźni, trochę zniesie to napięcie, znaczy nie napięcie, ale bardziej te dolegliwości bólowe, natomiast te napięcia mięśniowe jakby fizykoterapia nie jest w stanie wyeliminować, także działanie tylko wspomagające. Kolejna kwestia to ćwiczenia i UGUL. UGUL często stosowany jest jeszcze w przychodniach, czy też powiedzmy w szpitalach, gdzie pacjenci leczeni są na Narodowy Fundusz Zdrowia. No to jest taka klatka, w której pacjent jest tam podwieszony i ćwiczy sobie w rozluźnieniu. I tutaj znowu nie patrzymy na pacjenta indywidualnie, bo może akurat pewne te czynności nie byłyby mu wskazane. Lepiej by było po prostu prowadzić go typowo indywidualnie i sprawdzić, z czym ma problem, rozwiązać go, tak jak powiedziałem wcześniej, manualnie i do tego dołożyć jakieś ćwiczenia, dać zalecenia, że należałoby tak i tak postępować, włączyć jakąś aktywność ruchową najlepiej, coś, co nam odpowiada i co nam się po prostu podoba. No i w ten sposób, żeby pacjent mógł dalej dochodzić do zdrowia. No i jakby ostatnią jeszcze kwestią, czyli często co pacjenci się o to pytają, czyli jak mnie boli, to mam, nie wiem, smarować maścią, czy przykładać czymś chłodnym, czy stosować jakieś plastry chłodzące i tak dalej. Nie ma to najmniejszego sensu. Organizm jest nasz skonstruowany w taki sposób, że jeżeli pojawiają się stany zapalne, to trzeba dać szansę temu organizmowi, żeby on się mógł wyciszyć i potrzeba na to czasu. Tak jak my zrobimy terapię manualną, terapię powięziową, rozpracujemy pewne punkty, to w pewien sposób wpływamy na to, że tam pojawi się ponownie stan zapalny, ale to jest pozytywne zjawisko, ponieważ my jakby uszkadzamy chore tkanki, a namnażają się nowe i dzięki temu organizm w ciągu kilku dni zdrowieje. Dlatego trzeba dać szansę organizmowi, żeby on mógł zdrowieć, a nie od razu przykładać mu zimnym. Oczywiście w ostateczności, kiedy pacjent bardzo cierpi, to też zalecam, że może sobie przyłożyć coś zimnego, czy też powiedzmy może wziąć jakiś lek przeciwbólowy, przeciwzapalny, ale to w sytuacjach, w której naprawdę nie jest w stanie funkcjonować, bądź nie jest w stanie jakby wieczorem zasnąć. To są takie wyjątkowe sytuacje, w których można sięgnąć po tego typu możliwości. No dobrze, myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Wyczerpałem temat, przedstawiłem Wam to, jak wygląda to na fundusz i jak wygląda to prywatnie. Mam nadzieję, że się podobało, że dotrwaliście do końca. No cóż, widzimy się już za tydzień w kolejną niedzielę o 19:00. Trzymajcie się, cześć. A, jeszcze bym zapomniał, już się z Wami żegnam. Dajcie lajka, jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie mój kanał. No i teraz mogę z Wami się pożegnać. Trzymajcie się, cześć.